W tym filmie powiemy, co to są wyrażenia wymierne. I wyrażenie wymierne to ułamek, który ma w liczniku i mianowniku wielomiany, czyli na przykład takie siedem przez x. Tutaj tak naprawdę ta siódemka to jest wielomian, a właściwie to jednomian, ale każdy jednomian jest wielomianem. Jest to wielomian stopnia zerowego. Jeżeli czujesz potrzebę, to możesz wrócić do filmu, w którym tłumaczymy, co to są wielomiany i, i określamy stopień wielomianu. Jeżeli widzę, że nie mam x, to znaczy, że mam wielomian stopnia zerowego. W mianowniku mamy również wielomian i ten wielomian jest stopnia pierwszego tak naprawdę, no bo x występuje w pierwszej potędze. Drugi przykład to też jest przykład wyrażenia wymiernego. W liczniku mamy wielomian stopnia drugiego, ponieważ mamy x do potęgi drugiej. No i w mianowniku mamy wielomian stopnia pierwszego, ponieważ mamy x do pierwszej, w najwyższej potędze.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod Q R lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.